LEGO Star Wars The Skywalker Saga kompletnie zdominowało poprzedni miesiąc i gra stała się najlepiej sprzedającym tytułem spod szyldu TT Games. Tak, najnowsza LEGO to największa i według mnie najlepsza część z klockowej serii gier, no i też sprzedało się najlepiej. Wczoraj w grze pojawiły się dwa kolejne płatne DLC wprowadzające w sumie 10 nowych postaci. DLC może być dla fanów animacji Wojny Klonów bardzo interesujące, ponieważ wprowadza postacie z drugiego sezonu Mandalorianina, a to znaczy, że w grze od teraz można grać również Ahsoką. Twórcy postarali się również przy animacjach bohaterki, ponieważ ma ona dwa białe miecze, wydające inny dźwięk niż te standardowe oraz biega tak samo jak w animacji. Ma też te swoje charakterystyczne gesty, ale to akurat wszystkie postacie tak mają. Prócz niej w grze pojawia się Bo-Katan, Gideon ze swoim Darksaberem, Boba Fett oraz Fennec Shand. Gideon prócz swojego Darksabera ma dostępny również blaster. Prócz DLC drugiego sezonu Mandalorianina weszło jeszcze DLC związane z Bad Batch, czy jak to woli, parszywą zgrają. Do Skywalker Saga wpadł cały zespół wadliwych klonów prócz Omegi. Kolejno Hunter, Echo, Wrecker, Tech oraz Corsair. Dodatki jak najbardziej na plus, zwłaszcza dla osób, które zdecydowały się kupić edycję Deluxe. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A z kodem LOOTBOX otrzymacie 3% zniżki. Wszystkie linki macie w opisie. Ostatnio mówiłem wam o dziwnym wycieku sugerującym, że pokaz God of War Ragnarok będzie miał miejsce już pod koniec maja. Krążyła po sieci taka oto grafika. Finalnie doszliśmy do wniosku, że raczej nie ma to racji bytu, a całe zamieszanie wynika ze zwykłej pomyłki. Otrzymaliśmy bardziej wiarygodne informacje od insidera Ash Honga. Twierdzi on, że w najbliższym czasie nie powinniśmy spodziewać się nowych szczegółów i materiałów z kolejnego God of War'a. Ale jak już mówimy sobie o PlayStation, spójrzmy na bardzo ciekawą grafikę, którą stworzył użytkownik Twittera pod nazwą Zubitech na podstawie ogłoszeń o pracę. Widzimy na niej wszystkie studia należące do PlayStation Studios. Nie będę omawiał teraz wszystkich studiów, które widzimy na grafice, a skupię się na tych najciekawszych projektach i zagadnieniach. Insomniac pracuje nad trzema projektami. Pierwszym i tym najbliższym jest Spider-Man 2, a następnie Wolverine. Obie gry zostały oficjalnie zapowiedziane, ale co ciekawe, zauważyć możemy, że deweloperzy mają w planach wypuścić jakiś projekt multiplayer. Co to może być? Bardzo możliwe, że będzie to kolejny produkt ze stajni Marvela, a jeśli miałbym stawiać, powiedziałbym, że będzie to Fantastyczna Czwórka. I już mówię, dlaczego tak myślę. W planach jest film o pierwszej rodzinie Marvela, więc możliwe, że Sony chce wykorzystać okazję na stworzenie gry, tak samo jak zrobili ze Spider-Manem z 2018 roku. Marka Avengers w grach wideo jest na razie troszkę zepsuta, więc pierwsza rodzina Marvela myślę, żeby była bardzo dobrym strzałem, zwłaszcza że idealnie wpasowywałaby się pod multiplayera, a dokładniej koopa. Twórcy God of War'a, czyli Santa Monica Studios, jak już kiedyś na Lootboxie mówiliśmy, pracują nad zupełnie nową marką AAA. Za to Naughty Dog, twórcy The Last of Us czy chociażby Uncharted, pracują obecnie nad jakimś multiplayerem i jest to zapewne rozbudowany tryb Factions, tylko powiedziałbym, że do The Last of Us 2, ale z tego opisu wynika to, że będzie to standalone, czyli samodzielny produkt. Jednym z kolejnych projektów, które są tutaj wypisane, może być Średniowieczna gra, niczym Uncharted, której koncept arty latał jakiś czas temu po internecie. Bend Studio niestety nie będzie rozwijać Days Gone, a pracują nad zupełnie nową marką AAA. Aha, no i Sucker Punch robi produkcję w otwartym świecie oraz w przyszłości grę multiplayer. Co to może być? Jak na moje Ghost of Tsushima 2 oraz tryb multiplayer do niego. Pamiętajcie, że są to moje przewidywania i mimo że są oparte na obserwacjach, wyciekach czy informacjach, to nadal przewidywania, które mogą się sprawdzić bądź nie. A wy jak myślicie? Liczę na ciekawą dyskusję w komentarzach. Liczę też, że zostawicie subskrypcję. Wczoraj przybyło nas aż tylu, za co bardzo dziękujemy. W ogóle jeśli oglądacie ten materiał na telefonach, no to weszła nowa animacja zostawienia łapek w górę. YouTube takową wprowadził i tym razem nie żartuję i nie jest to bejcik. Serio została wprowadzona nowa animacja i wygląda całkiem fajnie. A maturzyści, proszę mi dać znać, jak wam poszła matma. Dzisiaj ma miejsce premiera gry Trek to Yomi, czyli tytułu 2D inspirowanego filmami Kurosawy. Przy Trek to Yomi pracował Flying Wild Hog, czyli studio odpowiedzialne chociażby ostatnio za Shadow Warriora 3. Po trailerach i po gameplayach możemy spokojnie stwierdzić, że gierka wygląda świetnie, a największe wrażenie robi reżyseria scen i ogólnie dobór całej scenografii. Walka w takim otoczeniu jest wręcz ucztą dla oczu. W tle cały czas się coś dzieje, czy to zawala się jakiś młyn, czy to coś płonie, czy to coś się przesuwa, rozumiecie, o co mi chodzi? Tylko właśnie problem stoi chyba bardziej na pierwszym planie, a mianowicie na walce, która wydaje się trochę powtarzalna i mocno odstaje od tego znanego z Ghost of Tsushima. Uderzenia, mimo to, że brzmią bardzo fajnie, to nadal są to takie same uderzenia i ciągle praktycznie powtarzane. Widać, że będzie trzeba wyczekiwać na odsłonięcie się wroga, widać, że będzie trzeba blokować ciosy innych, więc mimo wszystko w sumie może być to dobra gra, którą na dniach przetestujemy i dam wam znać po prostu. Jakiś czas temu dostaliśmy informację, że powstaje nowa gra Warcraft na smartfony. No i wczoraj był ten dzień, wszystko zostało oficjalnie ogłoszone, czym gra jest, jak wygląda, o tym sobie teraz powiemy. Nazwa nowego mobilnego Warcrafta to Arclight Rumble i na samym starcie powiem, że zapowiedź troszkę zdenerwowała fanów, jednak to zdenerwowanie można było łatwo przewidzieć, gdyż oczywiste, że fani tak wielkiej marki, którzy wyczekują nowej gry z tego uniwersum, otrzymują mobilkę, no to raczej nie spodziewałbym się tutaj pozytywnych wrażeń. Jednak myślę, że jest to całkiem dobry strzał i dla graczy również będzie to bardzo ciekawe doświadczenie. Rozgrywka jest bardzo prosta, na mapie jest boss, on ma swoją armię, my mamy swoją armię i nasza armia musi pokonać jego armię, a następnie boss. Gracz musi rozstawiać jednostki, których będzie aż 65, całkiem dużo, a za zadanie jednostek jest zbierać materiały, zbierać surowce, a następnie walczyć z przeciwnikami i coraz bardziej pchać swoją armię do przodu, bliżej bossa. Kiedy boss ginie, mecz się kończy. Patrząc na gameplay, od razu przychodzi mi na myśl zwyczajny Tower Defense, czy chociażby Clash of Clans, które jest bardzo popularne na smartfonach, albo Clash Royale, któreś z tych dwóch. W nowym Warcrafcie będzie 5 stronnictw, będzie to Przymierze, Gorda, Czarna Góra, Bestie oraz Nieumarli, a dużą zaletą jest zaimplementowanie koopu oraz PvP. No i mimo tych wszystkich oburzeń w świecie, wydaje mi się, że Warcraft Arclight Rumble to bardzo dobry traf, tak jak mówiłem, i odniesie całkiem duży sukces. Produkcje tego typu na rynku mobilnym są bardzo rozchwytywane. Jeżeli obrandujemy to jeszcze logiem bardzo znanej marki, będzie tak Tym bardziej. Nie od dzisiaj Clash of Clans czy Clash Royale są bardzo popularne, nie od dzisiaj chociażby Brawl Stars podbija Google Playa na całym świecie, więc uważam, że Warcraft Arclight, mimo że nie jest grą, na którą gracze czekali, bo nikt raczej nie czekał na kolejną mobilkę, finalnie okaże się całkiem sympatycznym projektem, tak samo jak to było w przypadku Diablo Immortal. Kiedy pierwsze głosy oburzenia zejdą, a gra wyjdzie na światło dzienne, myślę, że gracze ją pokochają lub przynajmniej polubią. Za to wszystko zwiastuje dobrze, jeżeli chodzi o grę Nightingale. Nightingale może być Valheimem 2022 roku. Gra jest kooperacyjnym survivalem osadzonym w epoce wiktoriańskiej, w której roi się od potworów, przedziwnych kreatur oraz zwierząt. Możemy budować własne bazy, możemy próbować przetrwać oraz poznawać tajemnice tego świata. A ostatnio dostaliśmy bardzo ciekawą informację, że w grze pojawi się kilka postaci historycznych, a jedną z nich będzie nie kto inny jak Maria Skłodowska-Curie oraz Nellie Bly. Tego typu bohaterów będzie można werbować i przenosić do naszej rezydencji, no i finalnie będą oni mogli pełnić funkcję towarzyszy. Twórcy powiedzieli również, że w grze będzie coś na wzór paska nadziei. Dzieli się on na dobro i na zło i w zależności od naszych wyborów będzie szedł w jedną lub drugą stronę. Coś jak w Red Dead Redemption 2. Wysoki poziom paska poskutkuje zwiększoną siłą oraz wytrzymałością. Informacje na temat nowych kart graficznych od Nvidia zaczynają powoli wyciekać do sieci. Serwis Notebook Check, który powołuje się na sprawdzonych leakerów Copy7 Kimi oraz Greymon55, zdradził kilka ciekawych informacji na temat kolejnych serii kart graficznych. Leakerzy twierdzą, że Nvidia zaoferuje coś takiego. Techniczny za bardzo ja nie jestem, ale wiem, że 100 teraflopów to dużo teraflopów. Porównując to do innych kart graficznych czy konsol, wynika, że nowa seria będzie 2,5 raza szybsza od RTX 3090 Ti, 8 razy szybsza od Xboxa Series X i prawie 10 razy szybsza od PlayStation 5. A to już mnie trochę mocniej przekonuje. Całkiem przekonujący jest również Dark Envoy, czyli gra polskiego studia Event Horizon, które weszło we współpracę z Asmodee Digital. No i owocem tej pięknej współpracy ma być właśnie Dark Envoy. Jest to gra RPG ulokowana w uniwersum fantastycznym z widokiem izometrycznym. Charakteryzuje się tym, że występują tam zarówno magia, jak i rozwinięta technologia. Jak to w takich RPG-ach bywa, w grze występują zadania poboczne oraz decyzje moralne. Możemy rozwijać nasze postacie oraz dostosowywać klasy, których jest aż 15. Co najlepsze, w grze występuje kooperacja, w ramach której możemy przejść całą przygodę fabularną. No i dostaliśmy update najnowszych informacji i osoby, które posiadają konsolę, nie muszą się martwić, ponieważ gra wyjdzie na komputerach osobistych, konsolach PS4, PS5, Xbox One oraz Xbox Series X oraz S. Obejrzałeś do tego momentu? Napisz w komentarzu.